Oliwa, sos sojowy, ketchup bez cukru, musztarda bez cukru, papryka chili, papryka słodka, papryka wędzona. Wszystko dokładnie mieszamy i zaprawę prostą, banalną, szybką do mięsa mamy. Dziś jem to, czego dawno nie jadłem, bo Karola wyjechała na 3 dni. Czy to ja jestem zjebany, czy wy też tak macie, że mimo, że kogoś kochacie, dzielicie z nim dom, to czasem bardzo lubicie, gdy zostajecie sami? Powiedzcie w komentarzach. Słuszny kawałek fajnego boczku nacieram czosnkiem, solą oraz zaprawą. Potem rulonik, nitka i z zewnątrz też jeszcze mięso osolimy i potraktujemy zaprawą. Kiedy w ubiegły piątek powiedziałem moim dwóm przyjaciołom, że zostaję na cały weekend sam, obydwoje zareagowali identycznie. Powiedzieli coś mniej więcej takiego: o kurwa, naprawdę będziesz sam cały weekend w domu? Natomiast w ich oczach dojrzałem zazdrość, zawiść i tęsknotę właśnie za taką samotną chwilą. Tymczasem mój dzisiejszy obiad idzie do lodówki.
To do kichy se wpakujesz, takie potem życie masz.
Jako że na 3 dni sam boczek mi nie wystarczy, postanowiłem w ten sam sposób potraktować żeberko. Pewnie teraz niektórzy z Was zastanowili się, że skoro miałem wolną chatę, dlaczego nie zaprosiłem tych dwojga przyjaciół do siebie, jeszcze 10 innych i w myśl takiej starej piosenki
Starych nie ma, chata wolna, o, będzie bal. O, będzie bal. O, będzie bal.
nie zorganizowałem konkretnej biby. Ano dlatego, że mój plan na samotny weekend był całkiem inny. Tymczasem gotowe żeberko, tak samo jak boczek, ląduje na kilka godzin w lodówce. Po tym czasie mięso idzie do piekarnika na 3 godziny, 160 stopni pod przykryciem i później pół godziny bez przykrycia 200 stopni. W ten sposób oba mięsa będą idealnie miękkie i dobrze wypieczone.
To do kichy se wpakujesz, takie potem życie masz.
W momencie zmiany temperatury ze 160 stopni na 200 stopni mięso wyjmuję na chwilę, góra naczynia żaroodpornego idzie out, mięso traktuję oliwą i teraz na pół godziny w te 200 stopni i będzie nam się od razu fajnie, mocno wypiekać. Dodatki standardowe, czyli dajcie takie jak lubicie, no ale bez chrzanu i musztardy pewnie się nie obejdzie. Teraz, gdy na talerz nakładam sobie kawałek boczku, kawałek żeberka, mogę wreszcie zdradzić Wam mój chytry plan na ten weekend. Otóż robiłem nic, pełne wyjebongo. Miłośnikom pełnego wyjebongo smacznego życzy pan Wilk.